Cześć, z tej strony Creeper i witam Was na kanale WrestleGoal. Mamy dopiero początek kwietnia. Co to oznacza? Największa gala w historii wrestlingu za niecałe 3 tygodnie. Jednak my nie o tym dzisiaj. Błędy popełnia każda federacja. Nie ma takiej, która nie zrobiła ani jednego błędu w tym roku. Chciałem przypomnieć o zostawieniu lajka i subskrypcji, żeby filmy Was nie ominęły. Pamiętajcie, że to jest całościowo moje zdanie i swoje zdanie możecie pisać na dole w komentarzu. Będzie mi całościowo niezmiernie miło. Podyskutujemy sobie całościowo i zobaczymy, czy ktoś ma całościowo inne zdanie na ten temat dzisiejszy. Bez zbędnego przedłużenia przejdźmy do odcinka. Na początku przejdziemy sobie do najważniejszej i największej federacji w historii wrestlingu. Bez dyskusji tak było, jest i będzie. Przejdźmy do WWE. Brak NXT w męskim Royal Rumble meczu. Moglibyśmy naprawdę mieć potężny pop na niektóre gwiazdy w Royal Rumble meczu. Dostaliśmy z gwiazdy TNA Joe Hendry'ego. W damskim dostaliśmy naprawdę dużo gwiazd z NXT. W męskim ani jednej. Jest naprawdę dużo przykładów, którzy mogliby naprawdę idealnie wpasować się w Royal Rumble match. Czy to nawet sam All Ego Ethan Page, dobra, mój faworyt Je'Von Evans, Oba Femi, czy któryś z tag teamów Fraxiom. Dlaczego tego nie dostaliśmy? Nie mam pojęcia. W damskim dostaliśmy, ale w męskim nie mogliśmy? Serio? Nie będę wypowiadać się o Royal Rumble mężczyzn, bo każdy wie, jak to wyglądało. Jednak brak NXT w męskim boli najbardziej. Dywizja Tag Team na Raw. Jeżeli ktoś z Was na bieżąco przegląda Monday Night Raw, to wie, że wszystkie tytuły mają jakąś podbudowę. Dobra, okej. Nie tytuły Raw Tag Team, Women's Tag Team i tytuł Women's Intercontinental. Ten tytuł to w ogóle jest przesada. Dywizja Tag Team na Raw jest najgorzej budowana niż SmackDown NXT. Na NXT coś się dzieje, mamy niesamowitych mistrzów i naprawdę świetną dywizję Tag Team. Na SmackDown, czy to nawet na zapleczu, czy to w ringu, mamy walki tag teamowe. A na Raw Judgment Day idą teraz w walkę o tytuł interkontynentalny, Alpha Academy się nie pojawia, A Down Under jest zakopane, bo zostali naprawdę zniszczeni przez Jaya. Po prostu, no dobra, o Austinie nie będę mówić. The American Made też ich nie ma. Są w rywalizacji z LWO. No i właśnie też LWO nie ma.
I zostało The New Day. No i postanowili sobie, że The New Day zawalczą o tytuły WWE Tag Team na największej gali ze scen. Czy ta walka zasłużyła na WrestleManię? Oczywiście, że nie. Jeżeli całościowo naprawiliby tą dywizję, to jeszcze okej. Ale zobaczcie, The New Day się praktycznie nie pojawia, tylko dają jakieś tam proma między reklamami i postanowili sobie dać im tytuły, bo są najlepszym tag teamem obecnie w historii sprzed kilku lat. Świetnie. Naprawdę niesamowita jest ta podbudowa. Brawo, chapeau bas. Nie no, Triple H gotuje ze wszystkim, ale chyba zapomniałeś o dywizji tag teamowej. Hulk Hogan. Obecnie Hulk Hogan. Niech wstanie osoba, która chciała jego powrót do WWE. Nie ma takiej osoby. Kto go chciał? Na pewno nie my. Dobra, Raw na Netflixie, jest debiut, damy Hulka Hogana. Tylko że praktycznie każdy miał go w dupie. Wybuczany z areny, no i całościowo zdziwiony. Jezu, czemu to mnie całościowo tutaj buczą? Co ja mam teraz zrobić? Może naprawdę człowiek nie rozumie tego, ile on popełni jako skandali, ale to jest po prostu istny hit. I jeszcze człowiek nie wie, co on zrobił. No Hogan się sam zastanawia, co on zrobił. Dlaczego go buczą? No dlaczego? No bo promował swoje piwsko na Raw na Netflixie. Serio? Dajemy go tylko, że wypromował swoje piwsko? To już wolę napić się ze Stone'em Coldem. Dość szybko całościowo skończyliśmy temat WWE. Przejdźmy sobie do największej federacji według Tony'ego Khana, czyli AEW. Odejście dużych nazwisk. Już o tym całościowo film został zrobiony na kanale. Te całe odejścia to jest jeden wielki hit. Zamiast pozbywać się wrestlerów, którzy mniej znaczą, biorą tych z wyższej półki. Jest to całościowo karma dla federacji. Chcieli zrobić na złość i podpisywali i dalej podpisują byłych wrestlerów z WWE. Tych przykładów jest mnóstwo. Gdzieś może nawet, nie wiem, 1/4 wrestlerów jest na spokojnie z WWE. I teraz zdziwienie, że te gwiazdy odchodzą. Podobno się już mówi o zakontraktowaniu Ruseva. Chociaż nie, muszę dostać perfekcyjne źródło do tego, bo na razie nie wierzę, że on już podpisał kontrakt. Malakai Black debiutuje na SmackDown po WrestleMania. Rey Fenix debiutuje na tym SmackDown. Ricky Saints szokująco wygrywa NXT North American Championship, pokonując byłego wrestlera z AEW Shawna Spearsa i zostaje zaatakowany przez byłego wrestlera AEW All Ego Ethana Page'a. To jest całościowo nauczka dla AEW.
Żeby nie robić wszystko pospiesznie i przemyśleć, czy ten wrestler nam się przyda, czy nie. Bo potem zdziwienie, że tych wrestlerów jest zdecydowanie za dużo. Pomysł rywalizacji MJF kontra Jeff Jarrett. Ktokolwiek tam z zarządców pomyślał i chciał zrobić rywalizację MJF kontra Jeff Jarrett, zasłużył na 3 piwa Hulka Hogana i title shota na tytuł Mercedes Moné. Całościowo nie chciało mi się wierzyć, że do takiej rywalizacji może dojść. MJF naprawdę miał mieć jeszcze lepszy rok 2025. Dostaje Jeff Jarretta. Też nikt nie pomyślał, że to Jeff Jarrett jakkolwiek powie, że on idzie na tytuł AEW. Wyobrażacie sobie walkę Jon Moxley kontra Jeff Jarrett? Typ, który praktycznie jest zaraz na emeryturze i chce title shota na tytuł AEW. Całościowo federacja się na to nie zgodziła, wiadomo. To tylko było całościowo wyobraźnia Jeffa Jarretta. Oby to się całościowo nie stało, bo to i byłoby istne pokazanie, jak bardzo młode gwiazdy mamy w dupie. Mamy tyle utalentowanych gwiazd w AEW, a dajemy Jeff Jarretta, który praktycznie jajc robi dla tej federacji. Już więcej dla tej federacji robi pokazywania Rizzlera i tych dwóch The Costco Guysów, którzy naprawdę wnerwiają mnie po uszy. Oni dostali więcej czasu niż Ricky Saints. Wyobrażacie sobie? Dwóch tiktokerków, którzy robią cringe content na TikToku i AEW pomyślało, dobra, wyświetlonka będą, będzie rozgłos, dajmy ich do federacji. Serio? My ich naprawdę dajemy. I jeżeli ktoś pamięta ten spear tego dzieciaka, nie interesuje mnie, jak on się nazywa, w dupie to mam. Nie interesuje mnie jego postać, jego ojca to samo. Jego ojciec to jest praktycznie prawie 50-letni chłop. I pomyśleli sobie, to jest dobry pomysł. Nie no, ludzie, szanujmy się. Ale czasami są granice, których czasami naprawdę przeginać się nie da. A tutaj pokazała AEW, że oni mają gdzieś zasady i wolą rozgłos. No i taka no już wisieneczka na torcie, taka po prostu zakończenie AEW Revolution. Kto wpadł na pomysł, żeby nie dość, że schrzanić main event, to jeszcze dać cash-in Christiana Cage'a, który, uwaga, nie wygrał tego starcia. Nie wygrał Adam Copeland, wygrał Jon Moxley. Cała rywalizacja Johna z Adamem była po prostu nudna, a późniejszy rewanż na AEW Dynamite pokazała tylko, jak bardzo federacja popełniła ogromny błąd. Jednak nie tylko w tym był problem. Powiedzmy sobie o tej walce rewanżowej. Dobra, może całościowo ok, ten street fight był ok.
Ale ten suplex to był taki obrzydliwy, jeszcze mu się to wbiło to mu się w plecy. Nie, no to jest już naprawdę przegięcie. Może i AEW jest bardziej brutalne, ale to było już zagranie poniżej pasa. Tego nie powinno być. Tego nie powinno się pojawić i tego nie miało być pokazane. Może i całościowo było w scenariuszu, żeby to mu się wbiło w plecy, ale jeszcze jak mu to Wheeler Yuta wyciągał. Aj, no mnie naprawdę bolą od tego plecy. Zdziwiłem się całościowo, że Jon Moxley się nie wykrwawił, bo przecież to jest jego dziedzina, że nawet jak idzie do ringu, to on już krwawi tam. Nie wiem, no może zapomniał jakkolwiek się wykrwawić przed czymś, ale to wyglądało obrzydliwie. No ale dobra, przejdźmy całościowo do AEW Revolution. Czy całościowo ta walka o tytuł AEW zasłużyła na main event? Oczywiście, że nie. Gdyby dali nam walkę o tytuł AEW Women's, Toni Storm kontra Mariah May, byłoby idealnym zakończeniem tego. Nie dość, że niesamowity pojedynek, mocnej rywalizacji, takiej jednej głównej rywalizacji w tamtym momencie. Wtedy zrobilibyśmy kurtynę i zakończenie. To byłoby chyba najlepsze zakończenie AEW w historii. Ale nie, no przecież tytuł AEW jest ważniejszy. No i tutaj proszę bardzo, dostaliśmy piękny przykład. Tak samo jak dostaliśmy na AEW Full Gear MJF kontra Jay White. I tym samym kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i komentarzu. Jakie błędy, czy to WWE, czy to AEW, powinny znaleźć się waszym zdaniem w tym odcinku. Pamiętajcie, że komentarze są do waszej dyspozycji i podzielmy się swoimi opiniami, bo to jednak fajnie się tak jakkolwiek z kimś podyskutować, porozmawiać i zobaczyć inne poglądy i inne opinie ludzi na ten temat. Takimi jeszcze innymi błędami, które przychodzą mi teraz do głowy, to dziwny booking Alexy, która nie pojawiła się od Elimination Chamber, a była idealna opcja, żeby dać ją do rywalizacji z Liv Morgan. Liv Morgan ją przypięła i wyrzuciła z Royal Rumble meczu. Jeszcze innymi błędami to są numery 30 w tym roku, czyli Nikki Bella i Logan Paul, no to była tragedia z męskim, lub zwycięzcy. Charlotte była bezpieczna, a Jey Uso był pod hype. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnych odcinków na tym kanale. Cześć!